Amore, jak ty to robisz?
Nie no, normalnie podlewam.
Ale ty nie możesz być taka oliwa extra virgin. Julia Amperi ci powie, jak poderwać mężczyznę. Popatrz.
Przepraszam, to pani kasztan?
No, grazie.
Przepraszam, mogę przeszkodzić? Mam taką sytuację, że zbieram na bilet z Krakowa do Warszawy. Czy nie zechciałaby pani się dołożyć?
Mężczyznę musisz nawijać jak spaghetti, ugniatać jak gnocchi i wyciskać jak pomodori. Roberto! Pojedziesz na zakupy z Ala.
No problemo.
Ale prędkość!
Ale piękność!